Dobra. To jeszcze raz. Cześć. Um, dzisiaj zobaczyłem takiego posta u Maćka, że ktoś zapłacił dużo pieniędzy za... Przepraszam. Za bootcampa i nie wie, co ma robić. I tam podniosła się takie, taka afera, żeby nie traktować ludzi jako źródło pieniędzy, że w ogóle to I T to takie i siakie i że bootcampy są złe. I tak sobie myślę, że bootcampy i inne tego typu sprawy to taki produkt. I teraz, czy ty zapłacisz za ten produkt sto, czy tysiąc, czy pięć tysięcy, to twoja sprawa. I teraz, jeśli ty kupisz zły produkt, a chwilę później zobaczysz, że dany produkt kosztuje u konkurencji trochę mniej i przylecisz z płaczem do tej pierwszej firmy, no to przepraszam, ale to chyba twoja sprawa jest, że ty masz rozum i jesteś odpowiedzialny za to, że kupujesz produkt i płacisz za niego tyle, ile płacisz. I myślę sobie, że jeśli idziesz kupić auto i kupujesz to auto za dwieście tysięcy albo za trzysta tysięcy, a później masz do kogoś pretensje, że mogłeś kupić inne auto za sto tysięcy, no to jesteś dorosłym człowiekiem, mam nadzieję, i to ty jesteś odpowiedzialny za to, żeby wziąć lepszą decyzję. A jeśli nie masz doświadczenia w kupowaniu auta, ja na przykład nie mam, to nie kupuję go sam, a później nie płaczę. Tylko jeśli mam wydać na nie kupę siana, to idę z kimś, kto się zna na tych samochodach i mi podpowie, tak? Tego nie kupuj, bo dużo pali, tego nie kupuj, bo koszty utrzymania są drogie. Albo zobacz, to było bite i to też nie kupuj, tak? I tak samo z innymi produktami, w tym także bootcampami. I nie można narzekać, że bootcampy się cenią albo się nie cenią, bo, bo to jest produkt, który chce się sprzedać, tak? Teraz jeśli jest reklama, która mówi po naszym bootcampie masz gwarantowaną pracę, no to i jeśli ktoś na to napiera, no to przepraszam bardzo, ale to znaczy, że chyba nie wie, co robi, tak? Jeśli idziesz na przykład na prawo jazdy, tak mi się kojarzy, szkoła pra- z prawami jazdy, z nauką jazdy, jest tam napisane, że gwarantujemy ci, e, że za prawo jazdy, to co, też się nabierzesz i będziesz płakał? Nie, jest to reklama, jest jakiś chwyt marketingowy, który, do którego należy podejść z jakimś tam marginesem wiary, tak jak w polityków, polityki za dużo. Eee, I spojrzeć na to. I wystarczy, wystarczy poszukać, albo wpisać bootcamp A B C kreska opinie i się dowiesz, czy warto, czy nie warto. Trzy minuty, dzięki.